Dzień dobry Państwu, jesteśmy w Katowicach. Krótka konferencja prasowa poprzedzająca nasze spotkanie z sympatykami, którym już teraz serdecznie dziękuję za przybycie. Dziękuję także naszym działaczom, liderom regionalnym Konfederacji. Jesteśmy na naszej trasie i dziś tutaj w Katowice zbieramy się pod hasłem obrony polskich interesów gospodarczych, obrony śląskich interesów gospodarczych, obrony kopalń przed niesprawiedliwym traktowaniem, którego dopuścił się w ostatnim czasie rząd. Przypomnijmy, że rząd zdecydował o zamknięciu dwunastu kopalń na trzy tygodnie. E, tak się składa, że nie podano żadnej racjonalnej podstawy, dlaczego akurat te konkretne kopalnie. Jesteśmy w stałym kontakcie z osobami, które pracują w branży górniczej, które są w związkach zawodowych. Wiemy, że kopalnie, w których odnotowano największą liczbę zachorowań, nie zostały zamknięte. Natomiast około połowy z tych kopalń, które zostały zamknięte, w nich nie odnotowano w ogóle zachorowań lub odnotowano zupełnie nikłą liczbę. W tle są oczywiście ogromne różnice cen pomiędzy rodzajami węgla wydobywanego w tych kopalniach, w szczególności oczywiście węgla koksowego i energetycznego. Wiemy, że już wcześniej stosowano metodę zaniżania bilansów pod różnymi pretekstami, na przykład przestojów, zaniżania bilansów firm po to, żeby później takie kopalnie o rzekomo nierentownych strukturach, nierentownym wydobyciu zamykać, wstrzymywać ich wydobycie. W tle jest ogromny konflikt pomiędzy polską gospodarką, polskim państwem, a Unią Europejską, która naciska na to, byśmy całkowicie odeszli od węgla. W tej kampanii wyborczej gościłem już w Katowicach, robiliśmy tutaj konferencję prasową z ekspertami z branży górniczej. Zapowiedziałem jednoznacznie, będziemy bronić polskiego węgla i trzeba to powiedzieć tutaj w Katowicach wyraźnie. Wydobycie polskiego węgla i produkcja energii to są tematy związane, ale to nie są tematy nierozerwalnie związane. My możemy sobie produkować energię nawet w stu procentach z odnawialnych źródeł energii. Jeżeli jest taki ekspert, który stwierdzi, że jesteśmy w stanie odnawialnymi źródłami energii zaopatrzyć przemysł w stabilną energię. A węgiel możemy wydobywać choćby po to, żeby go eksportować, tak jak robią to w tej chwili inne państwa, także te, od których my importujemy węgiel. Także polskie prawo do wydobycia swoich złóż naturalnych jest tym prawem, na straży którego chce stać. Polski przemysł, przemysł wydobywczy, przemysł energetyczny, ale także wszelkiego rodzaju inny nowoczesny przemysł, który jest skupiony tutaj w województwie śląskim, jest tym, na straży którego chcemy stać. W duchu wolności gospodarczej, w duchu, w duchu troski o polskie interesy narodowe.
W duchu wizji nowoczesnego państwa, którą przyjechałem tutaj prezentować, którą dziś o południu prezentowałem w Krakowie, którą wczoraj prezentowałem w Przemyślu, w Rzeszowie, z którą docieramy do milionów wyborców, przedstawiając alternatywę dla zupełnie jałowego sporu PiSu i Platformy. Oddam teraz głos posłowi Robertowi Winnickiemu, który również przyjechał wspierać moją kampanię. Chwila na pytania od Państwa i przechodzimy do kontaktu z naszymi sympatykami.
Dzień dobry, szanowni państwo. Jako wiceprzewodniczący Komisji Energii, Klimatu i Aktywów Państwowych chciałem powiedzieć, że bardzo się cieszę, że bardzo się cieszę, że dzisiaj tutaj w Katowicach stoję u boku kandydata, który rozumie gospodarkę, zna świat współczesny, nie boi się tego świata, który rozumie, czym jest nowoczesny przemysł, nowoczesne wydobycie, również nowoczesny przemysł wydobywczy i który rozumie, czym jest Śląsk w strukturze gospodarczej Polski. Takim kandydatem, jedynym kandydatem jest Krzysztof Bosak. Taka jest prawda, proszę państwa, i dzisiaj chcieliśmy to szczególnie podkreślić. Jest kandydatem, który nie boi się rozmowy. Nie boi się rozmowy o, na ważne tematy, tak jak boi się tego chociażby przewodniczący mojej komisji, Marek Suski. Zaapelowałem w poniedziałek, wysłałem pismo, zadzwoniłem do komisji, poprosiłem o poinformowanie przewodniczącego w związku z działaniami rządu pilne zwołanie komisji. Teraz jest online, tak? Teraz jest online, więc dlaczego nie można z dnia na dzień zwołać posiedzenia komisji? Zaproponowałem w poniedziałek, żeby komisja była we wtorek, w środę. Dałem czterdzieści osiem godzin. Zero odzewu, zero odzewu. Rząd, pan Suski, wszyscy ci, którzy zajmują się energetyką, wydobyciem i górnictwem, chowają dzisiaj głowę w piasek. A ta głowa w piasek jest chowana dlatego, żeby niestety zlikwidować ostatnie bastiony niezależności energetycznej dla Polski. I dzisiaj z tego miejsca wraz z Krzysztofem Bosakiem apelujemy o to. Otwórzcie kopalnie, przestańcie sprowadzać rosyjski węgiel. Otwórzcie kopalnie i przestańcie działać wbrew polskiemu interesowi narodowemu. To jest istota też naszej dzisiejszej konferencji, przesłania, ale nie tylko o tym chcemy mówić. Chcemy dzisiaj na Śląsku mówić o tym, jaki ma być ten nowy porządek, jakie ma być to nowe państwo, państwo sprawne, państwo przyjazne dla obywateli, państwo silne, które właśnie nie kojarzy się im z opresją, a kojarzy im się z pomocą i wsparciem. Kandydatem takim właśnie państwa nowoczesnego o tradycyjnych wartościach jest Krzysztof Bosak i bardzo się cieszę, że tak licznie tutaj wraz z pomocą i wsparciem wszystkich śląskich struktur Konfederacji się spotykamy. Dziękuję.
Zanim oddam głos dziennikarzom, chciałem jeszcze poinformować, że w związku z tymi niezrozumiałymi, nieracjonalnymi, oburzającymi działaniami ministra Sasina skieruję specjalną interpelację poselską, w której zadam pytania o podstawy zamknięcia konkretnie akurat tych dwunastu kopalń. Po pierwsze, dlaczego te kopalnie? Po drugie, dlaczego akurat na trzy tygodnie? Jeżeli okaże się, że chodzi tylko o to, żeby zarządzać emocjami społecznymi, zarządzać wizerunkiem rządu w perspektywie horyzontu wyborów prezydenckich w pierwszej turze, no to oczywiście jest to całkowicie nieakceptowalne i będziemy domagali się wyciągnięcia konsekwencji, a przede wszystkim największą konsekwencją musi być wyświetlenie tych faktów dla wszystkich mieszkańców województwa śląskiego, żeby mieli świadomość, jak rząd rządzi, na jakiej podstawie. A podstawy do tego, by sądzić, że decyzje są nieracjonalne, nie oparte na żadnych racjonalnych przesłankach, mamy w tym, co obserwujemy przez ostatnie miesiące. A więc ogromny chaos w zarządzaniu epidemią i wszelkimi obostrzeniami z tym związanymi. Jeżeli są jakieś pytania, proszę bardzo.
Panie pośle, to ja zadam pytanie. Właściwie taka prośba, a później przejdę do pytania, bo kopalnia,
Jaka redakcja, panie redaktorze?
Obywatelski Komitet Obrony Polskich Zasobów Naturalnych. Ja panu przekażę tutaj nasze opracowanie. Kopalnia Krupiński jest w bestialski sposób likwidowana. To jest właśnie przykład tej ogromnej niegospodarności, patologicznych zachowań, niszczenia polskiego górnictwa. Myśmy oddali sprawę do P A i nie ma, nie ma oceny.
Jak brzmi pytanie, panie redaktorze?
Prosimy o pomoc w powstrzymaniu likwidacji szybu w kopalni Krupińskiej. Zbadaniu, jaki jest status, status wydawanych koncesji na wydobycie zasobów naturalnych. Obecne prawo ułatwia przejmowanie ogromnych złóż, których właścicielami są Polacy.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Panie, panie pośle, tutaj mamy akcję uwłaszczającą.
E,
Jesteście jedyną formacją, która może narodowi, może narodowi przekazać o, y, informacje o zasobach.
dziękuję bardzo. Pozwoli pan, że odpowiem. Jasne.
Tutaj jest akcja uwłaszczeniowa, zrobiliśmy o, obliczenia, cztery i pół miliona jest w zasobach na głowę jednego Polaka.
Pozwoli pan, że odpowiem. Dziękuję bardzo za pytanie o kopalnię Krupiński. Znam sprawę akurat nie najgorzej, dlatego że działacze obecnie tworzący Konfederację w tamtym czasie i obecnie również w Ruchu Narodowym uczestniczyli wraz ze związkowcami w protestach przeciwko zamknięciu kopalni Krupiński. Wedle naszej wiedzy jest to kopalnia, która miała wszelkie ekonomiczne podstawy do tego, żeby w sposób opłacalny wydobywać węgiel. Została zamknięta, jak wszystko na to wskazuje, na bazie cichych porozumień pomiędzy polskim rządem, pomiędzy polską administracją a Unią Europejską. Unia Europejska stosuje różnego rodzaju instrumenty nacisku ekonomicznego na nasze państwo po to, żeby wymóc politykę sprzeczną z naszymi interesami, politykę zamykania kopalń, wstrzymywania wydobycia złóż naturalnych, likwidowania lub wstrzymywania inwestycji energetycznych w energetykę opartą na węglu, jak elektrownia w Ostrołęce.
i w zamian za to wydzielać nam pieniądze. Ten mechanizm w tej chwili ma być podniesiony wręcz do rangi rozwiązania instytucjonalnego, tak zwane rule of law, czyli wydzielanie pieniędzy w zamian za praworządność. Nigdy się na to nie zgodzimy. Jeżeli wygram wybory prezydenckie, z pewnością będę przyglądał się bardzo uważnie. Jeżeli mamy przy, przykłady kopalni, co do których jest przekonanie, że można wydobywać surowiec i zostały one formalnie zamknięte, to z pewnością nie należy się zgadzać na to, żeby cała infrastruktura została zdemontowana, dlatego że nawet kopalnia formalnie zamknięta może zostać ponownie otwarta tak długo, póki się tego nie uniemożliwi na poziomie prac inżynieryjnych. Czy są jakieś inne pytania?
Stwórzmy stół rozmów do sprawy polskiego węgla, ratowania kopalń i zasobów naturalnych.
Nie widzę. W takim razie dziękuję Państwu bardzo i przechodzimy do kontaktu z sympatykami i do naszego wiecu. Dziękuję bardzo.